Hej, siemanko, z tej strony ja Patix jeden jedenaście. W dzisiejszym odcinku gramy sobie na moim, e, no na moim save'ie, tak. E, jest to kolejny odcinek z mojego save'a, tak, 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 tak. Na sam począteczek możecie zauważyć, e, na sam początek możecie zauważyć, że mam troszkę piasku w ekwipunku, którego sobie od razu przepalimy, żeby później problemu nie było. A piasek jest mi potrzebny na szkło. A szkło do zrobienia mojego domku. Dobra, więc weźmiemy sobie może drewno i trzeba będzie pozbierać też brzozy. Ale dobra, to na razie nie. E, z tego co widzę, w poprzednim odcinku albo pomiędzy odcinkami przygotowywałam się do pójścia do jaskini. Także może pójdźmy do tej jaskini. To niech się przepala, jedzenia trochę mam, więc chyba możemy ruszać. Dobra, lecimy. Polecimy sobie tutaj i uwaga, schodzimy do jaskiń. Jest to drugi raz chyba na odcinku w jaskiniach. I tym razem to będzie od, mm, odcinek typowo z jaskiń. Tak, i szukania diamentów, bo oczywiście trzeba jakoś na seta zarobić, no nie? Czy tam na całą zbroję, jeżeli ktoś mniej znający się ogląda. Dobra, tu powoli trzeba. O, z tego co widzę, mamy tutaj ładną jaskinię. Dobra, tutaj też coś jest. Nie no, spoko, spoko. Okej, zamkniemy to. Dobra. E, I czy tu coś jest ciekawego, bo nie widzę. Chyba nie. Dobra, idziemy. Halo, wodo, spływaj szybciej. W ogóle możecie zauważyć, że muzyczka leci w tle. Mam nadzieję tylko, że nie będzie za głośno. Wydaje mi się, że nie powinno. Dobra, lecimy sobie. Tutaj żelazo, węgiel. Oj, zlagowało coś chwilkę. Żelazko, węgiel. Tak, węgiel tutaj mamy. Weźmiemy sobie. O tak i spoko. Nie mamy. Na razie nie widzę diamentów żadnych. Dobra, trudno, najwyżej nie będzie diamentów, ale tutaj mamy złoto. Także aż tak źle nie jest. O, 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 o. Dobra, jest fajnie, mamy kopalnię. Mamy kopalnię.
O, o, ale nie jest fajnie, bo tam zombiego widzę. Hej. Pa. Pa, panie zombie. Dobra. Do widzenia, proszę pana. Do widzenia, żegnam pana. Dobra, bierzemy sobie. I idziemy tutaj. Myślę na razie. Stawimy sobie tutaj. O, jak dobrze, mamy skrzynkę. I co mamy? Mamy diamenty. Name taga także mamy. Tory. I napędzane tory chyba. I pumpkiny, czyli po polsku to są... Zapomniałam, no co to jest? To są... Matko. Mm, nasiona... No jak ona się nazywa? Dynia, o, tak, dynia. <laughs> Dobra, dyni. Tak, nasiona dyni. O, rozwaliłam sobie tory. Ale nie, dobra, spoko, idziemy sobie. Tak w ogóle jeszcze mm, na wstępie, tak mniej więcej. Zapraszam do, na kanał Raven Sharpfire. Na, odcin- na ten kanał wleciał odcinek ze mną. Także serdecznie polecam i zapraszam do oglądania i subskrypcji kanału, jeżeli Wam się spodoba. Jeżeli nie, no to wiadomo, że nie. Ale miło by było, jakby była subskrypcja. Ale jeżeli oczywiście będzie subskrypcja, no to oczywiście musi być też dzwonek. No bez dzwonka to jak? Bez dzwonka, bez powiadomień. O, zniszczyły mi się, zniszczył mi się kilof. Z moim kanałem też tak proszę zrobić. Oczywiście, jeżeli się podobają Wam moje filmy, to proszę bardzo o zostawienie subskrypcji i łapencji w górę. Dobra. Zbieramy sobie tu. Pytaj, pewnie zapytacie, dlaczego zbieram tutaj te tory. Ponieważ bardzo, bardzo, bardzo możliwe, że stworzymy sobie jakąś kolejkę. Fajną kolejkę. Dobra. Lecimy sobie tędy. Na samym wstępie też powiem, że nie będzie to jakiś długi odcinek, ale też nie będzie zbyt krótki jak na moje filmy. Nie będzie aż taki krótki, jak niektóre potrafią być informacyjne. Ale dobra. Myślę, że nie będzie dłuższy. I następny film też będzie prawdopodobnie z kopalni. Skończymy sobie gdzieś w kopalni. I następny odcinek też zaczniemy w tej kopalni, w której to zakończymy zapewne. Dobra, także zbieramy te tory. W sumie to ja się tak skupiam bardziej na tych torach niż na surowcach. Ale no nie wiem, co, czy to tak dobrze. Z kolei.
Dobra, zobaczymy, tutaj nic nie ma. A jedyne co to żelazo. Można zebrać, później będzie... Nie będzie narzekania, że nie zebrałam tego żelaza i, i nie mam. Tak się zdarza później, że brakuje kilku żelaz. Dobra, zabieramy sobie to. To też. Oho, mamy tam kolejną jaskinkę. Jaskinkę? Nie potrafię tego odmienić. Nie po prostu. Tam nic nie ma. Także zejdziemy sobie jeszcze w dół. Jeszcze jedno. Nie ma tutaj żadnych potworów. Oho, skończyły się pochodnie. Także trzeba nowe zrobić. Ponad tak, oj, ponad tak wyszedł, także spoko. Dobra, zbieramy. Nie mogę też dopuścić, że miała jakoś za dużo tych torów. I surowce nie będą mi się mieścić, no bo halo, no jednak surowce to jest priorytet. Dobrze. I węgielek sobie zbieramy. Okej. Ojć, pajęczynka. O nie. Witam pana szkieleta. Gdzie pan się schował? Cześć, szkielecie. Dziękuję bardzo za kości. Pan szkielet dał mi kości. Uuu. Mamy jakiś kanion. Myślę, że fajny. Ale to się okaże jeszcze. Dobra, zbieramy sobie to żelazko. Okej. Tutaj jeszcze pójdziemy przedtem, żeby zobaczyć. Ops, kolejny szkielet. Witam pana. Żegnam pana. Do widzenia. Dobra. Matko, ile tu korytarzy. No, pełno tego. Dobra, tutaj zbierzemy sobie jeszcze to złotko. Okej. A jeszcze tu jedno. Nie zbiorę. Dobra, teraz zbiorę. No spoczko. No niestety nie ma diamentów, ale jest lapis jakiś na pocieszenie, pocieszenie i żelazo. Spoko, fajnie. O, jeszcze tutaj lapis i żelazo. Dobra. No jeszcze tutaj lapis. Spoko, spoko. Mi pasuje.
Okej, teraz możemy iść do tego kanionu. O, witam pana zombiego. Żegnam pana zombiego. Okej. Dobra, na razie tutaj tak wezmę. Zobaczę. O, o, mały zombie. Halo, witam pana. Ale nie potrzebuję tu pana. Po co pan mi tu przyszedł? Dobra. No nie, tutaj mamy jeszcze tą, jeszcze więcej wody. Dobra, przeskakujemy na drugą stronę. Tutaj widzę złoto. Oj. O, jeszcze lapis, jak milutko. Czy zrobię parkura? Zrobiłam. Mistrz parkura. Mhm. Dobra. Mistrzyni właściwie. Dobra. Zbieramy sobie to. Zobaczymy jeszcze, co tutaj jest na dole. Wydaje mi się, że nic ciekawego nie ma. No, tak jak myślałam, nic nie ma. Ale warto sprawdzić. No dobra, tutaj też nie widzę, żeby były jakieś diamenty. Niestety nic nie widzę. W ogóle jaki mamy tutaj biom? To jest biom tajga. O nie! Panie zombie, nieładnie tak. Ale mnie wystraszył. Nieładnie tak. Dobra, ja sobie tutaj zabuduję, żeby mi nikt nie wszedł tutaj od tej strony. To niebezpieczne jest. Okej. Dobra, nie ma nic? Nie ma nic, dobra. Jaki mamy poziom? jedenasty. No to tu już powinny być diamenty, moi drodzy. Ale nie ma. Nie widzę tutaj diamentów. To czerwone to jest redstone. Na razie go nie będę zbierać. Nie będę go zbierać, bo nie potrzebuję go na razie. Tam idzie w górę. Hmm. Ciekawe, czy pójdzie jeszcze gdzieś w dół, bo tutaj na górze to diamentów nie będzie. A, tutaj byłam to. To spokojnie. Dobra, idziemy tu. No, zobaczymy, czy tu będą jakieś diamenty, czy nie będzie diamentów. O, tutaj też byłam. Tak blisko to wszystko. O, ale tutaj widzę jeszcze jakąś jaskinię. Wydaje mi się, że w tajdze... O, są diamenty. A już chciałam mówić, że tak średnio są diamenty. Dobra. Oho, i tutaj też mamy diamenty. Ale to fajnie wygląda. Super. Aż screenshota zrobiłam. <laughs> Bardzo fajnie. Ale pełno tutaj różnych surowców jest, z tego co widzę.
Dobra, zabieramy te diamenty. Zabieramy. Moje diamenty będą. No i węgiel oczywiście też się przyda. I to bardzo. Dobra, zabieramy to. Jeszcze troszkę. Yy, o, o, no co te zombie się tak szybko respią? Co te zombie, co te zombie? Dobra. Wiecie co? Podejrzewam, że tu jeszcze będą, będzie. No nie ma tutaj. Myślałam, że tu jeszcze gdzieś się schowa. Może jakiś lapis, ale nie, nie widzę. No dobra, trudno. Okej, trzeba tutaj oświetlić, żeby mi się potwory nie respiły. Dobra, tutaj, no jeszcze tutaj. No i zbieramy kolejne diamenty. Zabieramy diamenty. Dobra, tu nie ma już nigdzie diamentów. O, ale tutaj jest lawa, to trzeba uważać. Weźmiemy jeszcze sobie tego, ten lapis. Tutaj spojrzymy, nie widzę nic. Także można spojrzeć tu, tu też nic nie widzę. Wiecie co? Myślę, że już dziesięć minut odcinka jest, także bardzo, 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 bardzo dziękuję Wam za oglądanie. I no i co? Zapraszam do następnych moich filmów. Także zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli filmy się podobają. No i co? Siemka!